Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Amanda i w dzisiejszym odcinku, jak już widzicie po tytule, przygotujcie się razem ze mną, bo dzisiaj widzę się z moją przyjaciółką Agnieszką i idziemy na pewno na pizzę, ale też zabieram ją na przejażdżkę samochodem. A teraz jeżdżę w więcej miejsc, jeżdżę dalej, wydaje mi się, że jeżdżę lepiej, więc chciałabym tutaj z nią chwilę pojeździć, potem jedziemy na pizzę. Was zabieram oczywiście ze sobą, aczkolwiek chciałabym, żebyście ze mną się dzisiaj przygotowali. Mam taki plan na to, jak będę wyglądać, nie wiem jak ubrania, ale wiem, co będzie na włosach i na twarzy. No, ale na samym początku oczywiście chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie 15. Zapraszam Was również na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Jakby co, bo jeszcze nie mam swojego laptopa, to Instagram Amanda Podłoga Cisowska i TikTok identycznie. Leny kanał Lena Cisowska tutaj na YouTubie, więc skoro z wami się przywitałam, opowiem Wam, co bym chciała zrobić. Kupiłam sobie już dawno, kupiłam sobie taki wałek do robienia fal i miałam jedną próbę robienia tym wałkiem włosów, ale wyszło mi tragicznie, po prostu okropnie. Bo też z tego, co tak sobie oglądałam, to wszyscy trzymają to na noc. Ja wtedy też trzymałam na noc i mi to nie wyszło. A teraz nie mamy nocy, bo mam około 2 godzin do wyjścia, więc chcę to teraz, wiecie, sobie nałożyć i tak pół godziny przed wyjściem to zdjąć, bo w razie, bo gdyby nie wyszło, no to sobie te włosy szybko wyprostuję i no i po prostu pójdę w prostych, aczkolwiek chcę spróbować jeszcze raz, więc przygotuję sobie spinki, gumeczki i zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Dobra, zaczynamy. Musimy sobie to dać chyba tutaj i naprawdę jestem ostatnią osobą, która powie Wam, jak to zrobić. Chyba że mi to wyjdzie. I ja biorę sobie dwie spineczki od Lexi, bo są chyba jedyne spinki, które w miarę to utrzymają. Chociaż nie wiem. O nie, to już mi się rusza. <laughs> O, jeszcze jestem bez lusterka. Dobra, mamy przyczepione. I musimy to zaplatać. Wiecie, jedni tłumaczyli, żeby to zaplatać jak dobierane. Drudzy tłumaczyli to jeszcze inaczej. A my sobie jak to zapleciemy? Nie wiem jak. Ale w jedną stronę sobie będziemy to zaplatać, czyli nie wiem. Boże, nie wiem, co robię. Ale może będę dobierać faktycznie trochę tych włosów. Nie, to nie wyjdzie. Ja już jestem tak nastawiona, że na pewno to nie wyjdzie, bo ja nie wiem, jak one to... One miały w ogóle dwa pasma. Nie wiem. Tak mi się wydawało. Oglądałam teraz takie szybkie shorty, żeby zobaczyć. No ale wiecie, jak to jest na tych YouTubach. Na YouTubach zawsze wszystko tak łatwo wygląda. A kiedy próbuję się to odwzorować, przynajmniej ja tak mam, to już to nie wychodzi.
Naprawdę, to jak z malowaniem oka. Do tej pory nie umiem zrobić sobie takiego przydymionego oka, a na <laughs> YouTubie to jest takie blendujemy, blendujemy i jest git. No nie wiem. Zobaczymy. Ja bym chciała, wiecie, nie takie loki, loki, bo tam właśnie niektóre dziewczyny robiły na krzyż i to jakby bardziej bym ogarnęła, jak to zrobić. Z tym, że kurde, na ten krzyż to te włosy były takie aż sprężyny, a ja bym nie chciała takich sprężyn. Ja bym chciała takie fale delikatne i ani nie umiem zrobić sobie takich fal prostownicą, bo wychodzą mi wtedy bardzo polokowane włosy. I no nie wiem, ogólnie wszystkie włosy złapałam, ale wydaje mi się, że może to tak nie wyjść. Każą to złapać taką gumką. W sensie ja miałam tutaj do tego wałka w komplecie gumki, ale Lena mi już je gdzieś wyniosła. Więc postaram się mocno związać, żeby one, te włosy mi nie uciekły. No ale on tutaj tak, mam wrażenie, że one powinny być bardziej, o, tak zakręcone. A one są, patrzcie, jak luźne. Nie wiem, co bym mogła zrobić. Dobra, słuchajcie, ja idę kręcić drugą stronę tak samo i po prostu potem przy tym takim zawiązywaniu tych wałków postaram się jakoś bardziej poskręcać i mocno zacisnąć. Dobra, słuchajcie, ja to z tyłu jeszcze tak sobie związałam, ścisnęłam i mam nadzieję, że to wyjdzie. I jeszcze popsikałam sobie to taką odżywką, żeby one były takie, no nie są wilgotne, ale wiecie, mam nadzieję, że pomoże to wydobyć mi ten skręt. Ja na sam początek używam kremu do twarzy i on fajnie się nadaje mi nawet pod makijaż, jak kupiłam w aptece za chyba 13 zł. Ok, ja mieszam sobie, pomieszam pierwszy raz w sumie sobie te dwa podkłady, bo tu mamy Fit Me 104 i z L'Oreal numerek 2-3, za jasny, więc mam nadzieję, że ten mi trochę go przyciemni, bo mam też bardzo jasny korektor, a potem mam taką bardzo bladą buzię. Więc sobie pomieszam i nałożę gąbeczką. Dobra, kolejny produkt, jaki używam, jest to korektor z Maybelline. I dzisiaj w ogóle, ja zawsze malowałam sobie korektorem, wiecie, taki trójkąt pod okiem, a dzisiaj na TikToku zobaczyłam, że to jest stary sposób malowania. I teraz powinnam według TikToka nałożyć tutaj tak jakoś trochę. Nałożyć tak, nałożyć Tak, i na ewentualne wypryski, więc zobaczymy, czy da mi to taki fajny efekt, tym bardziej, że mam takie oczy pandy, ja na to mówię. Mam takie oczodoły widoczne i bardzo tego nie lubię w swojej urodzie. No, ale zobaczymy, co mi to da. Idę tylko do lusterka, bo tak nie umiem w podglądzie tego wklepać. Dobra, więc chyba spoko efekt. Mniej w ogóle produktu nałożyłam, a patrząc na różnicę pomiędzy prawym a lewym okiem, to jestem bardzo zadowolona. Dobra, teraz tak szybciutko róż, z tym, że to jest róż z Eclerka Yoko Pure, firma się nazywa, numerek 01. Ja go daję malutko, bo ja nie lubię za dużo różu na policzku, ale tak, żeby wiecie, koloru trochę dodać, to mi tutaj on nie zaszkodzi. Dobra, mam w ogóle 30 minut jeszcze do wyjścia. Z produktów suchych ja mam taki puder, ale mam to zbyt duże słowo, bo widzicie te kawałki, które tutaj są. To jest moja resztka pudru. Muszę sobie pójść kupić. Aczkolwiek to jest chyba pierwszy kosmetyk, który udało mi się skończyć. Bronzer mam z tego samego co puder, tylko jak widać on jest nowy, więc jest pełny. Jeszcze bateria mi mruga na czerwono, że mi zaraz się rozładuje. Ale mam drugą. Nic nie widzę, mam wrażenie, że nic nie widać tego makijażu. Dobra, następnie mamy róż od Team X. On był chyba w tym kalendarzu adwentowym, z tego co... Chyba za dużo. Ja nie lubię właśnie tak dużo różu. Zaraz go tam klepiemy i może nie będzie tak bardzo widoczny. Najbardziej się boję o te loki, że one nie wyjdą, bo miałam ściągnąć pół godziny przed wyjściem, a pół godziny mija już w sumie. Albo może za jakieś 5 minut. I no wolałabym je jeszcze podtrzymać, ale boję się, że potem nie zdążę wyprostować włosów i będę miała jakąś kupę na głowie. Okej, kolejny rozświetlacz mam od Lexi, ale jest cały ubrudzony. Ja powiem Wam, jak mam rzęsy, no, sztuczne, to ja nie muszę się malować, naprawdę. Właśnie taki tam korektor gdzieś pod TT, oczka, ale tak to totalnie rzęsy, jak jest lato, są dla mnie, no jeszcze nie ma lata, ale już jest ciepło, więc muszę mieć, bo wtedy zaoszczędzam bardzo dużo czasu i nie muszę się malować. Dobra, idę dorzucić tylko jeszcze cień w kącik oka. Dobra, ja w kącik oka dodaję z Bimbo rozświetlacz, taki mały różowy selfie, ale właśnie w ten kącik oka bardzo lubię sobie go dać, ja go nakładam patyczkiem do uszu wtedy. I to też jest taki mój patent z TikToka. Dobra, słuchajcie, idę się przebrać, wymienię baterię w aparacie i widzę się z wami, bo zostało mi jeszcze tylko umyć brwi z podkładu, tam co mi weszło i I ubrać się i czekać na włoski. Dobra, w międzyczasie zdążyło mi się też to rozwalić i rozplątać, więc na pewno liczę, że po prostu będę mogła już wyjść, bo już muszę wychodzić. Nie mam zobaczyć czasu nawet ich prostować. No ale zobaczymy, ściągamy te gumeczki i drugą gumeczkę i mam tylko, aha, jeszcze spinki. Mam zrobić tak. No nie wiem. Teraz bym musiała je tak... Ej, nawet, kurde, jak tutaj coś, tu mam coś krzywo strasznie. Ale jak na... Nie wiem, ile miałam to, ale nie, ta strona jest o wiele ładniejsza niż ta, co tu się stało? Miałam je 40 minut i ewidentnie tą stronę, którą kręciłam przy was, zrobiłam sobie o wiele lepiej. Tu coś się podziało, spróbuję może prostownicą sobie ten jeden kosmyk, ten przekręcić i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, nie jestem sobie w stanie tego bardziej poprawić, ale myślę, że jak na pierwszy raz i na tak krótki czas trzymania, no i nie użyłam ciepła, więc myślę, że będę częściej próbować to robić, aż w końcu się nauczę i będą wyglądać perfekcyjnie. Teraz uciekam i widzimy się później. Więc tak, pizza zjedzona, wszystkie tematy obgadane, jeszcze pizza dla Kamila przyniesiona do domku. No i co? I żegnam się z Wami i widzimy się jutro. Pa!